Dzień dobry, witam Was serdecznie, kochani, że jestem w naszym biurze, czekam na moją Sonię, będziemy dzisiaj walczyć, jeszcze mamy dzisiaj dosyć sporo pracy, ale czeka mnie weekend również relaksu, jedziemy w góry, także cudownie, ale, ale jestem tutaj dzisiaj y, po to, żeby oznajmić coś, na co wiem, że bardzo wiele z Was czeka i czegoś nie mogło się doczekać i też nie mogli. E, Słuchajcie, ruszamy ze szkoleniami stricte z mojej ukochanej po prostu branży, czyli ciuchy i makijaż. Będą szkolenia stricte ze stylizacji, będą szkolenia stricte też z makijażu, dwudniowe po szesnaście godzin, ale będzie też szkolenie na przykład mieszane, takie, gdzie będziemy i robili makijaż, i robili stylizację i jeszcze to wszystko jakby łączyli ze sztuczną inteligencją, czatem G P T, żeby on nam pomagał w takich codziennych wyborach. Także mamy co najmniej trzy nowe programy szkoleń. Jeżeli jesteście chętni to i chętne, to oczywiście bardzo zapraszam. Głównie w tym momencie skierowane to jest dla osób ze Śląska, nie ukrywam, ale oczywiście jeżeli który, ktokolwiek, którekolwiek z Was jest mocniej zainteresowana, to piszcie mi na priv. I z ważnych rzeczy to są szkolenia dofinansowane przez Unię Europejską, czyli za dwudniowe szkolenie minimum szesnaście godzin z certyfikatem, zatwierdzonym programem, teoria i praktyka i tak dalej. Płacicie tylko pięć procent wkładu własnego, czyli dwieście pięćdziesiąt złotych. Także serdecznie Was zapraszam, no i już się nie mogę doczekać. Tak jak mówię, no, ten program będzie tak zrobiony i tak dopasowany, żeby najlepiej po prostu odpowiadał Waszym potrzebom, nie? I też te, dlatego w sumie nie wystartowałyśmy od razu z tymi szkoleniami i z beauty, i z make-upu i tak dalej, bo chciałam też zbadać troszeczkę rynek, też od Was mieć feedback, czego Wy najbardziej potrzebujecie, najbardziej chcecie. No i też, żeby nam to dawało wszystkim frajdę, nie? Tak jak wiecie, no ja modą, makijażem, e, ciucha, ciucholandami, second handami i tak dalej, no waste'em zajmuję się od bardzo, bardzo, bardzo dawna e, i chciałabym tę wiedzę i tę pasję w sumie Wam przekazać, bo nie ukrywam, że to mi daje ogromną, ogromną radochę, a wiem, że też bardzo dużo z Was o to pytało. Także to będą fajne szkolenia, będzie można przenieść swoje ubrania, swoje kosmetyki, będzie też tam baza takiej analizy kolorystycznej, tak żebyście, żeby jakby chodzi mi też o to, żeby każda z nas miała z tych swoich kosmetyków, z tych swoich, z tych swoich ubrań, z tych swoich zakupów jak najwięcej dobrego. Tak jak wiecie, mam motto w lumpholach, nie, sztuka kupić szmatę za pięć złotych, sztuka nosić to tak, żeby wyglądało jak milion dolarów. O to mi też chodzi. To chcę przekazać właśnie w tych szkoleniach, żeby każdy, każda z nas jakby dokonywała fajnych, świadomych wyborów i modowych, i kosmetycznych, żebyśmy otaczały się tym, co nam daje tą radość i przyjemność i jakby żebyśmy potrafili wyrażać siebie przez to wszystko. Także miałam nagrać dwudziestosekundowy materiał, wyszło mi trzy minuty życie i pewnie jeszcze mi się mikrofon wyłączył w międzyczasie, a może nawet nie. Także zapraszam do kontaktu, jeżeli jeszcze macie jakieś konkretne zapytania albo zachcianki, to dajcie znać. Ja mam na sobie dzisiaj właśnie sukienkę z upcyclingu od Edek Kretek, która kiedyś była poszwą na kołdrę, oraz kamizelkę z lumpa za pięć złotych przysłowiowe. Także to ja. <laughs> Do zobaczenia i pa pa!